Siemano z rana! Pierwszy dzień na Siquijor. Wczoraj był ciężki dzień, naprawdę, nie wiem, rozchorowałem się, wieczorem miałem gorączkę. Nic nie nagrywałem wczoraj, bo naprawdę nie miałem siły. Ta podróż jeszcze była masakryczna, cztery godziny tym promem. Tam były, rozumiecie, tam były siedzenia ratanowe. Rozumiecie, wiecie jak wygląda ratan, nie? Siedzenia ratanowe takie na ogród. Twarde to jest w cholerę, tylko że tam nie były z ratanu, tylko z plastiku dodatkowo. No, nieprzyjemna sprawa bardzo. Także to była jedna z najgorszych wycieczek w moim życiu. Nie dość, że byłem chory, schorowany, nie miałem na nic siły, obładowany bagażami, to jeszcze było mega niewygodnie. No ale dotarliśmy, jesteśmy na Siquijor. Pierwsze wrażenia takie sobie powiem wam, bo wydaje mi się, że jest tutaj dosyć drogo, bo za pokoik taki jak w Cebu wynajmowałem całe mieszkanie za siedemdziesiąt złotych, tak tutaj pokoik taki, no zwykły pokoik bez lodówki, bez niczego, też siedemdziesiąt złotych. Kilogram mango wczoraj kupiłem tutaj za sto czterdzieści peso, w Cebu płaciłem pięćdziesiąt peso za kilogram. Także no na razie średnio, ale ma, mam nadzieję, że po prostu to jest tylko tutaj tak, bo jesteśmy bardzo blisko portu, to jest bardzo taka, wiecie, turystyczna okolica. I mam nadzieję, że to się zmieni, jak się po prostu przeniesiemy gdzieś w inne miejsce. Poznaliśmy wczoraj gościa, który nas tutaj wiózł tuk-tukiem, który bardzo tanio nam wynajmie skuter yy, za czternaście złotych za, za dobę. Więc myślę, że ten skuter od niego dzisiaj weźmiemy, pojeździmy trochę po okolicy, zobaczymy, co tu się w ogóle dzieje. I jeszcze dodatkowo babka, od której wynajmujemy ten pokój, yy, przyszła do nas wczoraj wieczorem i powiedziała, że jej znajoma ma do wynajęcia dom na miesiąc za jakieś na nasze sześćset złotych plus opłaty. Trochę tanio mi się to wydaje, myślę, że to może być jakaś po prostu dziura. Dzisiaj tam na pewno pojedziemy, zobaczymy sobie tą chatkę. Jeżeli będzie ok, no to biorę w ogóle od razu. Bez zastanowienia. A teraz idziemy tutaj do jakiegoś resortu obok zjeść śniadanie, bo w naszym resorcie jest tylko do dziewiątej, a jest godzina dziewiąta czterdzieści. O, patrzcie, tu jest ładnie. Jest basenik. Jest całkiem ładna plaża. Ładnie. Podoba mi się tutaj, podoba mi się tutaj. No i wiecie, tu jest klimat, tu jest inny klimat, ludzie są przyjaźni, machają do nas tutaj, jak przechodzimy. To nie jest to samo, co w wielkim mieście. Hello, mam.
We have internet connection.
A pogadaliśmy sobie tutaj przed chwilą z tą panią, która będzie nam tutaj serwować śniadanko w tym drugim resorcie. I ona twierdzi, że tu jest blisko, gdzieś niedaleko kolejny domek do wynajęcia za dziesięć tysięcy peso, to jest jakieś siedemset złotych, w pełni umeblowany, z kuchnią. Także też pewnie pójdziemy zobaczyć. Także coś tu się dzieje, coś tu się pomalutku dzieje. Hello, kuya.
What? How are you doing? Good.
I'm fine, how are you?
Use this today, then maybe this afternoon, just give me today, I will give you the one fifty bike C C.
Yeah? Yeah? Okay. What is the... Uh, what then?
This is only one ten, but this is Honda.
Ah, okay.
The other one is Click, but rented, then maybe return this afternoon.
Uh-huh.
I will give it to you later.
Okay.
This afternoon.
Okay.
For the moment, use this one.
Okay. Do you have a two helmet or one?
Tu, okej. Good. No więc chłop nam przyprowadził skuterek pod samo mieszkanko. Trochę drożej zapłaciłem, bo wziąłem go na tydzień. Nie chciałem na miesiąc, bo nie wiem. Ja myślę, że kupię sobie tu skuterek. Nie będę tutaj w nieskończoność wypożyczał, bo to wyjdzie mi dużo drożej. Skutery tutaj są dosyć tanie, dwa trzy tysiące i taki skuter można mieć. Więc myślę, że po prostu bardziej mi się będzie opłacało kupić. Zapłaciłem za niego trzysta pięćdziesiąt peso za dobę, jeżeli biorę na tydzień. Jakbym brał na miesiąc, zapłaciłbym dwieście. No dużo, dużo taniej by było, bo było wtedy czternaście złotych, a tak to wychodzi e, czternaście, dwadzieścia jeden, no coś koło dwudziestu pięciu złotych za dzień, za dobę, tak? No to, to i tak myślę, że nie ma tragedii. Wziąłem na tydzień, zapłaciłem dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt peso, czyli jakieś e, sto czterdzieści, no gdzieś sto, e, sto osiemdziesiąt złotych za tydzień. Więc nie ma tragedii. Mamy skuterek, jedziemy pozwiedzać. Oh, it's line here.
And you're wearing shoes.
Oh, it's, but it's very high here.
Ah, okay. I just, I just wanna see the falls.
Huh?
I wanna go home soon. I don't wanna go home yet.
What?
Go down. I wanna see down. Mm. They can jump there. Pwede po kayong tumalon dyan po, di ba? See, they can jump there.
Yeah.
They're good. What the fuck?
Dobra, idziemy skoczyć z tej skałki tam. Linę już zaliczyliśmy. dziewięć metrów było. Skak- jak skakałem z liny. Tu jest chyba o metr niżej, wydaje mi się. Z osiem. Gdzieś tu powinna być droga. O, jest tutaj. Ślisko tu jest. Ale przynajmniej nie ma papieżaków. U nas to już by na takiej ścieżce były papieżaki. O, patrzcie. Kokos sobie leży. Ale chyba jest jeszcze niedojrzały. Jakiś lekki. Tu jest też wysoko. Tu jest wysoko, z osiem metrów. Kurde, ja mam lęk wysokości, ja nie wiem, co ja tu robię w ogóle, nie? No ale żal nie skorzystać. Kurde, te kamyki są śliskie. Nie wiem, czy ja dam radę tam, tam zjechać. Wiecie? Tak, to jest mega śliskie. Trochę się cykam, że, że się poślizgnę, wiecie? Że nie dam rady dojść tam w to miejsce, skąd oni skaczą, bo jest za ślisko. I po prostu polecę, ześlizgnę się i polecę. Niestety jest duże prawdopodobieństwo, że tak będzie się, że tak się stanie. Nie, chyba sobie to odpuszczę. Chyba sobie odpuszczę. Eee. Kurde. Chociaż jak siedzę na dupie na spodenkach, to nie jest aż tak ślisko. Tell me when. Tell me when. Uh.
And then uh, you just have to jump directly. Just don't take any step, just jump off directly.
Dobra. Lecimy.
Lubię to. Zobaczcie, tak się sprzedaje na wioskach na Filipinach paliwo. Jest czerwona i jest zielona. To chyba jest dziewięć pięć i dziewięć jeden. Tu mają w ogóle dziewięćdziesiąt jeden, nie? I takich do skuterka kupujesz sobie w takiej buteleczce i sobie wlewasz na miejscu. Ciekawa opcja. I mamy flaczka. Dobrze, że przy samej chacie, nie? I przy samej chacie mamy też warsztacik, co nam chłopaki zaraz naprawią. Farcik, farcik. Panie i panowie. Okazuje się, że opona w tym motorku jest łysa i nie nadaje się już do naprawy. A gdzieś tu jest dziura. O, tu jest rozwalona. Chłopaki powiedzieli, że jak to jest motor z wypożyczalni, to żeby przyjechał gościu i żeby zapłacił za nową oponę. Bo oni tego nie naprawią. Bo to jest niebezpieczne. Korzystając z okazji, że tak sobie tu siedzimy i czekamy na gościa z wypożyczalni, bo ma przywieźć nową oponę, to wam opowiem parę rzeczy, które już tutaj zauważyłem. Czym się różni Siquijor od na przykład od dużej wyspy Cebu? Przede wszystkim numer jeden, jaki tutaj widzę, to brak bezdomnych. Na Cebu co chwilę ktoś podchodził, głównie małe dzieci wyciągały rękę, wiecie, brudne i tak dalej, po pieniądze. Tutaj tego nie ma, tutaj nie widziałem, no jestem tu cały dzień, być może to mało, żeby to stwierdzić, no ale wziąłem skuter i jeździłem po tym mieście, objechałem je całe, byłem też w drugim mieście obok, jedenaście kilometrów stąd i tam też tego nie zauważyłem. Także na pewno, na pewno tutaj ten odsetek bezdomności jest dużo niższy. To jest wioska ee, i jakby wygląda to znacznie lepiej. Ludzie są bardziej przyjaźni, tutaj ludzie sami z siebie machają ci na ulicy, jak cię widzą. Ee, uśmiechają się, są bardziej przyjaźni, nawet psy są bardziej przyjazne tutaj. Na Cebu yy, te psy były takie, nie wiem, przestraszone moim zdaniem, yy, czasami. No unika, raczej unikają ludzi, mało reagują, nawet na jak je wołasz, próbujesz go zawołać czy coś, to, to tam te psy nie reagowały. Tutaj wołasz psa, on od razu przychodzi, od razu go głaskasz. Naprawdę miejsce jest y, o wiele bardziej przyjazne, no jest ładniejsze, to jest mnóstwo zieleni, są wodospady, yy, mnóstwo jest wodospadów, jest teren taki umiarkowanie górzysty, więc i tutaj jest i morze, i teren płaski, i są góry, i są wodospady, i są strumyki. Naprawdę piękne miejsce, no. Jak tylko wymienimy oponę, yy, idziemy ogarniać chatę. Jak ogarniemy chatę, to pewnie gdzieś jeszcze się bujniemy, coś tam jeszcze zobaczymy dzisiaj. A jutro jedziemy na taką fajną, dużą plażę. Spotkaliśmy dwie takie dziewczyny, na takim molo byliśmy i spotkaliśmy dwie takie młode dziewczyny i one powiedziały, że to jest najładniejsza plaża na Siquijor, więc jutro będziemy chcieli się tam udać. A póki co, no co? Geli jest wkurzona.
Bo twierdzi, że marnuje tu swój czas, no ale cóż, no to tak jest na Filipinach. Ja się dziwię, że ona nie przywykła, no ja, <laughs> ja wiedziałem, z czym się wiążą Filipiny, że tutaj każdy ma czas yy, i każdy ma wyjebane po prostu. Filipiński luz tak zwany. Hello. Do you have cold beer?
The small bear or
Beer, but not too, not too big. Small beer.
no?
No? You have Red Horse?
Big one.
Only, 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 only big one?
Only the big one. Red Horse and San Miguel.
Uh.
Big.
No, teraz można czekać, nie? San Mig Light. No dobra, mamy nową oponę. Ziomuś przywiózł. Zaraz skuterek będzie naprawiony i ruszamy. Znaczy nie ruszamy, już nigdzie nie będziemy jeździć teraz na razie. Bo po pierwsze piję piwko, a jesteśmy przy samej chacie. Dosłownie stało się to, no nie wiem, pięćdziesiąt metrów od naszego domku. Więc y, zostawiamy motorek i idziemy oglądać te chatki, co tam mamy, dwie do obejrzenia tutaj. Polatamy trochę dronem, zobaczymy okolice. Taki plan na najbliższe parę godzin.
Jace.
Dobra, chłopaki naprawili motorek, chcą tylko sześćdziesiąt peso, damy im stówkę. Okej? Dobry jest.
Oh.
For you.
Thank you.
Rozumiecie? pięć złotych za naprawę opony. No kurwa, tak to można, można robić.
Ano, G G siya?
Para beach party ako ma.
Ah, oo, katuna na bitaw di mo ni siya kanang ingon na ya.
Anara, nahana man kana nga balay. Pero dito ang kuan.
Dobra, idziemy oglądać.
Ah, saya pa ni at red niya to.
This blue one? Blue one? Idziemy oglądać domek tutaj ten. Ten za osiem tysięcy peso. <clears throat>
Uy, there's a beach. Oh, nice. Yes, baby, it's not, it looks good. But yeah, there's a many right there. Look. There's a bathroom. Yeah, it's good.
Show me.
Uy, putang ina mo.
Internet is here?
Yeah.
Yeah, I have, I see the router.
Mo-work na ang internet, kuya?
Mm.
Gi
Air condition working?
Yeah.
Ikaw mo niya itong bago mo gilarga itong sa ka kuan nga oo itong Am- Amerikano nga kuan.
Where nagstay dere.
Słuchajcie, no nie jest złe to mieszkanko. Znaczy mieszkanko, no taka kawalereczka, nie? Ale za osiem tysięcy peso to jest pięćset złotych? pięćset sześćset złotych plus opłaty. No to nie wiem, wyjdzie osiemset? Za cały miesiąc? Kurde.
There's another one too. But this one is good.
It's not too bad here, nie?
Yeah, it's, it's good. How much ang monthly niya?
Eight.
eight K din. Kami lang ang magbayad sa kuryente o internet.
Ah, niyang pero
Ah.
Jak blisko morza, nie? Tu jest domek. Tu jest ten, do, tu jest ten domek. A tutaj jest morze. No nie ma tutaj super, pla super plaży. Nie można tego nazwać plażą. It's not beach, baby. But it's water here.
No, because the, the water is just near because it's high tide.
Yeah.
But this is good.
Ale bardzo ładne miejsce. Podoba mi się tutaj. Chyba to wezmę na miesiąc, a później się rozejrzę za czymś innym najwyżej. Przyjechaliśmy obejrzeć następny domek. It's not too close on the road.
It's not too close.
No, will be.
Noisy.
I don't.
Noisy.
Yeah. I don't like.
Check first.
Hello. Kuya.
Ano man?
You want tomorrow another look house?
Yeah, another one I look tomorrow morning and I must and I'm.
Or if you want to you want help, I help you.
Ano?
It's okay.
Mm.
It's too big.
Too big?
Yeah. Pila sad ang abang ani every month niyo?
Magkaha ni, okay, balo ka ni Sila ba pa ni?
To jest taki styl filipiński.
It's the usual.
Nie ma, widzę, że nie ma klimatyzacji.
O mag mag ano aircon kaning.
It's a Filipina style, nie? No air condition here?
Yeah, no.
No air condition.
Nie.
No air no aircon mo.
Nie, tak średnio. Średnio mi się to podoba i droższy jest niż tamten, to już bym wolał tamten z klimatyzacją. Jest co prawda mniejszy, tu jest blisko ulicy, jest głośno.
No shower.
No shower here?
No.
Where is the shower?
No.
No? Here is.
It's okay.
Okej. I toaleta bez deski oczywiście.
Shower.
Okej, thank you.
No, that, that one is better. Yeah?
I like this one good.
Yeah. To, to mieszkanko nie za ciekawe, nie? Nie było klimy, taki styl filipiński, nie było prysznica w środku, tylko na zewnątrz, kibel bez deski. Tak, no słabo. I dwa koła, dwa tysiące peso drożej. Także nie, raczej się na niego nie zdecyduję. Ale z ciekawostek jeszcze ziomuś z wypożyczalni podstawił nam nowy motorek. Większy, sto pięćdziesiąt. No powiem wam, że nawet się zbiera już to gówienko. Także... I to za darmożkę, za darmożkę nam go podstawił. Znaczy on mówił, że nam wymieni tamtego. Tamten był tylko tak na jeden dzień, znaczy na parę godzin w zasadzie nam go dał, żebyśmy coś mieli, a teraz nam już podstawił tego właściwego. Taka hondzinka. No i to by było na tyle w dzisiejszym dniu. Jesteśmy na takiej wysepce, teraz tego nie zobaczycie, bo jest bardzo ciemno, yy, więc nie będę tutaj nawet wam próbował tego pokazać, ale to jest taka wy-, wysepka, wysepka, yy, ja wiem, dziesięć metrów od brzegu. Przeszliśmy kawałeczek w wodzie i stoimy teraz na tej wysepce. Tutaj zostawiamy nasze rzeczy, idziemy sobie zrobić e, taką wieczorową kąpiel. No a jutro od rana co? Idziemy obejrzeć jeszcze jedno mieszkanie. Jedno już dzisiaj widzieliście, drugie widzieliście. Te pierwsze nie było takie złe, jak za tą cenę. Zobaczymy te jutrzejsze. Jeżeli się okaże, że okej, no to, to weźmiemy te drugie. Jeszcze ten gościu od, od skuterów yy, mówi, że ma jeszcze jakieś dwa do obejrzenia, ale ja nie sądzę, żebyśmy się jutro do jedenastej rano wyrobili, bo o jedenastej musimy zdać ten pokój, w którym jesteśmy teraz, więc musimy te wszystkie nasze rzeczy gdzieś już przewieźć. Więc nie sądzę, żebyśmy do tego gościa zadzwonili i, i szukali tego, yy, tego pokoju następnego. Natomiast yy, weźmiemy albo ten pierwszy, albo zobaczymy ten może trzeci, który obejrzymy jutro rano, jeszcze wejdzie. A jutro, no jutro chcemy jechać zobaczyć najpiękniejszą plażę tutaj, co polecają lokalsi. Najpiękniejszą na Siquijor. Pewnie pojedziemy na jakiś wodospad. Także zostańcie ze mną. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, polubcie, dajcie komentarz dla zasięgów. I do zobaczenia. Pa!